Siemanko, jestem Glanc, szybki dzisiaj odcineczek, będę pokazywał różne rzeczy. Nie mam zbytnio już czasu na nagrywanie więcej, bo już jeden odcineczek leci z sześciennego globu. Jakby co mówię, to jest najlepszy serwer na świecie, rozpoznajcie się w nim. Są różne komendy, na przykład start. Nie tak. Rozpędzony jestem. Kośnik start. Są komendy. Są komendy i różne TP. Jest warp, parkour. W skrzyni jest itemki do spinaczki, ale to będzie robił, będzie naprawiał. To dobra, to są itemki. I będzie to wszystko lepiej wyglądać. Są warp, wyżyna. Nie, wyzina. Wyzina. Jak nie istnieje teraz? No. Jest tutaj. Jest tutaj Faltemar. Przywitaj się z it. To jest Falerat. To jest Wyzima. To chyba jest taki gracz, Valerat. Falerat. Nie, to nie jest gracz. Więc sorki, nie wiedziałem. Wyglądał jak gracz. Szybko mówię, prezentuję, domek jest zarąbisty, są różne rzeczy, tylko wyzima zostanie zrównana z ziemią. Pozdrawiam Porposa i Crazisa. No przepraszam, jak wymawiam. Myli mi się. Proszę o wybaczenie, ale spoko. Namioty. <gasps> Kurna. Spin. No. Więc tym szybkim odcineczkiem Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Bo jak nie, to pingwin się obrazi. I będzie dobrze, będzie moc, będzie impreza.